Dobry, z tej strony Luigi, a to jest Game Dev Tycoon i robię tą serię, znaczy, dobra, zacznijmy od początku. Jest to gra symulacyjna, czyli tworzymy własne gry, robimy swoje priorytety, na czym, kurde, nie umiem wyjaśnić dobrze tej gry. Tak to jest, gdy się włącza grę i włącza nagrywanie bez przemyślenia tego, co się chce powiedzieć. Polecam Luigi 100. A zatem po prostu to jest symulacyjna gra, w której się tworzy gry i najlepiej będzie opisać tą grę, kiedy będę w nią grał, więc zapraszam do oglądania. Plus, dlaczego nagrywam tą grę? Nie wiem. Bo nie mam pomysłu na nagrywanie, po prostu. Dosłownie. Wypadałoby przejść do nowej gry. Jeszcze jedno. Nie mogę synchronizować tej gry i z dźwiękiem wcześniej, przed nagrywaniem, ponieważ od razu trzeba nagrywać po rozpoczęciu tej gry. Taka ta gra jest zjebana, więc uwaga, teraz będzie synchronizacja. Menu, osiągnięcia, wróć, menu, ustawienia, polski, nie, polski, nie, polski, nie. I to jest sposób na synchronizację. Teraz będę mógł sobie dostosować dźwięk do gry i do tego, co widzicie, więc synchronizacja będzie udana, dźwięk będzie zgodnie z grą, nie ma za co. Luigi to poleca. Rozpocznijmy nową grę. Witamy w Game Dev Tycoon. W tym symulatorze biznesu zostajesz przeniesiony w czasie, by założyć własną firmę deweloperską już na początku rewolucji komputerów osobistych. Zbuduj wymarzone przedsiębiorstwo, stwórz bestsellery, zyskuj fanów i stań się liderem na rynku. Zanim rozpoczniesz zabawę, musisz wymyślić nazwę dla swojej firmy. Więc tak. Luigi i teraz uwaga, ponieważ najlepsze nazwy dla firmy wychodzą, kiedy trzaśniemy w klawiaturę. Wiecie co, trochę chujowa nazwa, ale pomiędzy tą nazwą jest magia. Patrzcie. Pomiędzy tym jest magia. Luigi Guy to jest właśnie nazwa na... To jest właśnie nazwa firmy. Luigi Game und Yeti. O. Widzicie, to jest skrót Game und Yeti. Okej, to jest genialna nazwa. Czas gry sobie ustawimy zalecane, czyli 35 lat. Nazwę gracza oczywiście, że dał Luigi, bo kto by miał być Mario? Hehehe, nie. Chcę być chyba mężczyzną. Z tego co wiem, to jestem mężczyzną. Niech będzie. Niech będzie taki słodki sweterek. Ponieważ już grałeś w tę grę, w nowej rozgrywce możesz użyć wszystkich uprzednio zdobytych podpowiedzi. Nie będę ich używał. Uznajmy, że zacznijmy dosłownie od nowa. Czy chcę nadpisać ten save? Tak, bo jest jakiś chujowy, więc tak. Zatrzymałem sobie czas, klikając w opcję i to jest nasz garaż. W garażu będziemy tworzyć gry. A to jest nasz komputer. Więc stwórzmy nową grę. Jakie mamy tematy? Tworzenie gier, detektyw, szpiedzy i polityka. No chujowe te gry, chujowe, dobra. Stworzymy tę grę polegającą na tworzeniu gier. Niech będzie to gra symulacyjna, chociaż Myślę, że bardziej strategia będzie pasowało. Platformę, niech będzie PC. I nazwijmy tą grę Game Dev Tycoon. Pewnie źle to nazwałem, prawda? Będzie, pewnie już mówicie w komentarzach: Luigi, nazwę spierdoliłeś pierwszej gry! No ale chuj, przechodzimy dalej. Tekstowa czy grafika? No ja bym pograł w grę 2D niż tekstową. Twórz. O, i nasza postać Luigi tworzy grę. I teraz największy smaczek tej gry. Tworzenie gier. Musimy, nie wiem, przewidzieć, jak gra powinna wyglądać. Jak wyglądałaby strategia. No uważam, że rozgrywka, nie wiem, silnik byłby taki, nie wiem, podstawą, nazwijmy to. Opowieści zadania, no tak w strategii? W sumie tak, nie, tak trochę, nie. Opowieści zadania dajmy na bok, a rozrywka gdzieś tak po boku. Nie wiem, spróbujmy w ten sposób. I zdobywamy punkty designu i technologii. Im więcej tych punktów, tym lepsza gra w teorii wychodzi. Dialogi, projekt poziomów sztucznej inteligencji. No w strategii to sztuczna inteligencja załóżmy, projekt poziomów, a dialogi to chuj nie ma wypierdalać. Błędy zdarzają się w grze i mamy punkty badań, które będą wykorzystane do nauki. Będziemy mogli się uczyć nowych gatunków gier, nowych rzeczy, takie tam dupelele, dupelele. Grafika, projekt świata i dźwięk. Dźwięk jest bardzo ważny w strategii, żeby się nie zanudzić. Grafika, nie wiem. W sumie spróbowałbym coś w ten sposób, porówni trochę, może nie. No. Dobra, niech będzie tak. No. Proszę bardzo. Zobaczymy, jak gra mi wyszła, moja pierwsza w życiu. Nie wiem, patrząc na punkty designu i technologii chujowa. Dobra, teraz czekamy, aż błędy się skończą. Błędów nie ma, możemy wypuścić grę. Dostajemy oczywiście zdobyte doświadczenie, bo ta gra to polega na level upach i tak dalej, prawda? I zobaczmy badania, jakie mamy. Możemy stworzyć nowy temat gry, czyli mamy modę, słownik, prawo lub obczy. Obczy bardzo fajny temat, chcemy to odkryć, ale jeszcze nie teraz. Lub własny silnik gry, ale potrzebujemy 50 punktów. Tyle nie mamy, więc czekamy. I taka sztuczka na końcu tygodnia, bo w tydzień gra się publikuje, ale można stworzyć raport o grze, zanim ona wyjdzie, więc warto z tego korzystać, ponieważ dzięki raportom w grze dowiemy się, co jest ok, co jest źle oraz nauczymy się, jak wyglądałyby dobre strategie, czyli na przykład będziemy mieli podpowiedź, że nie wiem, rozgrywka jest ważniejsza, to daj więcej i tak dalej, ale nie wiem, czy jest ważniejsza, czy nie. Ukazały się pierwsze recenzje gry Game Dev Tycoon, dawać. O, rozczarowanie. Miejscami dobre. Czegoż tu brakuje? Projekt poziomu, świetnie, że deweloper skupił się na tym elemencie gry. O, widzicie, to też taka trochę podpowiedź. Czegoż tu brakuje? Uważam, że bugów brakuje w tej grze, no ale to tylko ja.
Nowy deweloper z branży Luigi Guy właśnie wydał swoją pierwszą produkcję. Gra Game Dev Tycoon spotkała się z umiarkowanymi ocenami. Jesteśmy ciekawi, co firma Luigi Guy pokaże nam w przyszłości. O, ja wam pokażę, kurwa, sukinsyny. I nasza gra się sprzedaje. W pierwszym tygodniu sprzedała się w liczbie sztuk 1300, dokładnie 1278. Ale fajnie. Nasza analiza rezultatów wydania gry Game Dev Tycoon została zakończona. Wyniki. Tworzenie gier, strategia to straszne połączenie. O, serio? Powinienem dać symulację. Ups. Rozrywka w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. Okej, czyli w strategii rozgrywka jest ważna. Połączenie platformy z gatunkiem PC strategia. Świetne, dobra. Wiemy więcej. Stwórzmy nową grę. Nie warto powtarzać też tematów. Dobra, spróbujmy może detektyw i przygodówka z detektywem. Kto tego nie lubi, prawda? I nazwijmy grę No Shit Sherlock. Pewnie źle piszę Sherlocka, więc uznajmy, że napiszę to w skrócie, żeby nie było upokorzenia. No Shit Sherlock. Każdy wie, o co chodzi. Idziemy dalej. Grafika oczywiście w 2D. Podstawowa wersja, bo nie znamy lepszej. Nasza gra się sprzedaje, powoli zyskujemy hajsy. W przygodówce ważna jest opowieść i zadania. Silnik, tak bardziej mech i rozrywka musi też być. Nie chcę zbankrutować. O, opłaty miesięcznie 8000, a zarobiłem 10 tysięcy i tyle. Rachunki, rachunki, rachunki. Same problemy z tymi rachunkami. Mam słaby start, naprawdę, gra mi nie wyszła pierwsza. Przygodówka. No to dialogi najważniejsze, sztuczna inteligencja niezbyt, bo co może być co najwyżej NPC. W przygodówkach nie ma zbyt wiele walki, ewentualnie projekt poziomów. To jest dość ważne, dobra. Niech będzie tak. O, widzę, że nasza gra idzie mocno w design. Niedługo będzie dziesiątka. <coughs> Oj, przepraszam. No projekt świata jest ważny, żeby były fajne widoki, grafika. To bardziej tak, tak i tak powiedziałbym, okej. Nasza gra się tworzy, no shit Sherlock, jak to się mówi. Zakończ, ale najpierw czekamy, aż bugi się usuną. Dokładnie. Beta stworzona, już skończona. I rekordy pobite, jest 15-10, to musi być dobra gra. Można swoją nazwę gry jeszcze zmienić podczas wydawania. Ale no shit Sherlock jest tak dobrą grą, że po prostu wydaje. No, nasza gra już się słabo sprzedaje, 314. O! Recenzje! 7! Dobra gra, tak jest. O kurwa, przygodowa 9, dobrze. 8, można grać tygodniami.
Kompletny szpil. No shit, Sherlock. Genialna gra, to jest po prostu hicior, panie i panowie. Hicior, który rozbuduje naszą firmę. A Game Dev Tycoon został wycofany z sprzedaży. 6000 sprzedanych, 43 zarobione. No taki tam na początek to tam chujowo, ale mogło być gorzej. 6000! Gra No Shit Sherlock odniosła ogromny sukces. Dzięki temu mamy już 52 fanów. No Shit Sherlock. O, już widzę tytuł na ten odcinek. No więc tak, detektyw przygodowa to świetne połączenie opowieści i zadania. W tego typu grze to bardzo ważny czynnik. Dzięki, że mi to powiedzieliście, dałem to na maksa chyba. Brakuje nam 6, 4 punktów, żeby stworzyć własny silnik. Pobiła swój rekord, sprzedając ponad 10 tysięcy egzemplarzy. To prawdziwy kamień milowy w rozwoju wspomnianego dewelopera. A, dziękuję, dziękuję. Czas stworzyć kolejny hicior, nie wiem. Polityka. Turdus udostępnia mi gry. Dzięki, Turdus. Co może być z polityką? Symulacja raczej nie, bo to wszyscy by się załamali. Akcja nie, RPG nie, strategia. Tak przygodowa mi trochę pasuje. Okej. Jakaś fajna nazwa na politykę. Cat Politics. To polityka, nie wiem nawet czy to dobrze odmieniam. Chuj z tym! To nie tytuł się liczy, tylko gra, więc stwórzmy dobrą grę. O, widzicie, mamy teraz tu plusy, maksymalne to 3 plusy i maksymalnie 3 minusy. I teraz wiemy, że to powinniśmy zawsze dawać na maksa przy przygodowej grze. Nie wiem, zwiększmy trochę silnik, będzie ok. Okej, nasze punkty badań rosną, będziemy mogli stworzyć własny silnik. A żeby stworzyć własny silnik, będę potrzebował jeszcze dużo pieniędzy, dlatego staram się wyprodukować kolejny hicior. Okej, tutaj było ok w miarę, niech będzie. Najnowsze badania rynku sugerują, że Commodore G64 sprzedaje się lepiej niż inne komputery osobiste. Niska cena, lepsza dostępność i możliwość dostosowywania konfiguracji sprzętowej sprawiły, że konsumenci preferują właśnie tą platformę. Według ekspertów rywalizacja wśród producentów sprzętu została rozstrzygnięta. Ale przecież do dzisiaj korzystamy z PC-ów, nie widzę żadnych G coś tam, więc... Kurde, mam 6-2, to jest bardzo źle. To będzie chujowa gra! <laughs> Nie! Chujowa gra się szykuje. Nie, 9-5. Gdy Sherlock miał 15-10, no nie. To będzie chujowa gra. Ale dobra. Jeszcze levelów nie ma. Zróbmy sobie badania i własny silnik gry. Będziemy mogli stworzyć własny silnik gry. No, 1600 prawie, no to bardzo dobry wynik jak na taką grę. That's politics!
Beznadziejne połączenie. Kurna, znowu nie trafiłem z połączeniem. Niezbyt ciekawa. Pff. Banalna. Kurwy, wy, znajdę was. Dlaczego polityka i przygodówka jest okropna? Ja was nie rozumiem. Mogę zrobić RPGa. Właśnie ukończyłem grę i muszę przyznać, że masz potencjał. Jason chce mi dawać zlecenia. Jason! A, i drapanie po głowie. To jest właśnie... Krążą plotki, jakoby japońska firma Nintendo miała w planach produkcję własnej konsoli. Nintendo zasłonięło szeroką znanej gry pod tytułem DK Kong, w sensie Donkey Kong. Wiele ekspertów sądzi, że konsola dla polskiej firmy nie odniesie sukcesu na światowym rynku, a mimo to nie możemy się doczekać, by zobaczyć, co Nintendo nam zaprezentuje. Nintendo! To jest niesamowite, że nasze postacie potrafią przez pierdolony tydzień drapać się po głowie. W ogóle chyba nie widzicie myszki. Tak, nie widzicie, gdy ja to nagrywam, nie widzicie myszki. No cóż, sorry. Będę musiał na tym popracować. Dobra, sprawdźmy tą grę. Co z nią jest nie tak? No nie sprzedaje się najlepiej, ale coś tam na niej zarabiam. No i znowu drapiesz się tydzień po głowie, kurwa mać. Gdybym ja tak mógł w realu, tak nie chodzić do szkoły przez tydzień, bo drapię się po głowie, to by było piękne. Dobra, polityka przygodowa to straszne połączenie, to już wiem. Sztuczna inteligencja w tego typu grze to mało ważny czynnik, okej. Połączenie platformy PC przygodowa, świetne, okej. Stwórz własny silnik. Grafika 2D wersja druga, liniowa fabuła i zapis gry. Będzie mnie to kosztować 900. Mam tyle. Czy mogę sobie pozwolić na stworzenie? Nie, jeszcze nie, ponieważ ja wiem, ja pamiętam, kiedy ja chcę odkrywać. Znaczy tworzyć własny silnik i to nie jest jeszcze ten moment. Dobra, stwórzmy, nie wiem, szpiedzy. No przygodowa tutaj by chyba pasowała do szpiega, co? Albo akcję? Niech będzie akcja. That spy is a spy. To będzie najlepsza gra. Ja to widzę. Przebiję Sherlocka. Akcja, więc tak. W akcji pewnie rozgrywka jest ważna, opowieść i zadania to tak mech i silnik, okej. Spróbujmy tak. Oho, widzę, że wiele punktów idzie w technologię, ale design, o, nadrabia, nadrabia. Chyba jednak będzie design. Dialogi mech. Sztuczna inteligencja bardzo ważna, bo będziemy się musieli sztuczną inteligencją napierdalać. I projekt poziomów. Gra Polityk została wycofana. Zarobiłem 44,5. Jak na taką chujową grę to okej. Dziś Nintendo potwierdziło krążące od jakiegoś czasu pogłoski, ogłosiło, że na początku przyszłego roku wypuści na rynek nową konsolę o nazwie TES. NES, kurwa! To się nazywa NES! Twórca tej gry jest, kurna... Nie wiem co, ale jak można tak... Fani mi spadali podczas tej gry, co za gówno. Konsola obsługuje gry na kartridżach oraz posiada niepowtarzalny kontroler. Okej, mam katar. A kogo to obchodzi? Nikogo.
Okidoki, akcja, więc tak, grafika, projekt poziomów, dźwięk. Coś w tym stylu spróbuję. Nie, wydaje mi się, że wszystkie trzy są ważne. Chociaż nie, bo tam był projekt świata, prawda? To projekt świata można było trochę chyba się pozbyć. Ups. Ale patrząc na punkty, gra dobrze wygląda. Prawie jak... O, nowy rekord. A nie, bo Sherlock był 15-9 chyba. A to... I same level upy, tak jest, o to chodzi. O, dostępny jest nowy projekt badawczy, samouczek w grze i dźwięki monofoniczne. Są to ulepszenia do naszego silnika, który możemy stworzyć. I w tej chwili chcę to poodkrywać. Nauczmy się samouczków w grze, bo kto nie lubi samouczków w grze? That's spy, spy!